Cześć, ja nazywam się Alan i jestem tegorocznym maturzystą IV Liceum Ogólnokształcącego w Katowicach, tak zwanego Maczka. Chciałbym Wam dzisiaj trochę powiedzieć, dlaczego warto wybrać Maczka, co jest fajnego w naszej szkole oraz jak ja czuję się przygotowany do egzaminu maturalnego, jeśli chodzi o profil klasy C. Zaczynając, w Maczku cenię sobie najbardziej atmosferę. Atmosfera, która panuje w naszej szkole, jest naprawdę bardzo przyjemna i bardzo pomaga w klimatyzacji do naszego społeczeństwa. Dużą rolę odgrywają w tym zajęcia integracyjne organizowane przez panią psycholog, ale również wyjazd integracyjny pod koniec pierwszego roku nauki w naszej szkole. On pozwala zbliżyć się do swojej klasy i tak naprawdę zawrzeć przyjaźnie na kilka, kilkanaście lat. Następnie ważnym aspektem dla mnie też jest relacja między uczniem a nauczycielem. Moim zdaniem jest ona na bardzo wysokim poziomie. Nauczyciele zawsze starają się pomóc uczniom, zawsze wychodzą do nich z ręką i wspierają wszelkiego rodzaju inicjatywy, z którymi sami uczniowie wychodzą. No ale oprócz tego, tak jak w normalnej szkole, w naszej szkole są również organizowane wyjazdy, chociażby wyjazdy pod kierunkiem naukowym. Ja miałem przyjemność wziąć udział w wyjeździe do Anglii. Był to wyjazd do szkoły językowej. Również taki wyjazd odbywa się do Hiszpanii. Idąc dalej, w samym centrum szkoły wiele się dzieje. Różnego rodzaju konkursy, jak chociażby w okresie świąt, Wigilię przy europejskich stołach, ale również organizacja zajęć pozalekcyjnych, różnego rodzaju kół zainteresowań. To też w naszej szkole działa bardzo dobrze. Dzięki temu, że mamy nową halę z naprawdę bardzo dobrym wyposażeniem, nauczyciele wychowania fizycznego realizują zajęcia pozalekcyjne właśnie z różnego rodzaju gier zespołowych. Oprócz tego kółka, jak chociażby kółko debatanckie, do którego ja przynależę od początku, kiedy przyszedłem do tej szkoły i powiem szczerze, ono bardzo rozwinęło moje zainteresowanie w kierunku właśnie debat, a oprócz tego bardzo pomogło mi z przygotowaniem do matury.
Przechodząc dalej, jak ja czuję się przygotowany do matury? Myślę, że jestem dobrze przygotowany do matury. I tak naprawdę wpływ na to mają dwa aspekty. Po pierwsze, moje samozaparcie, czyli pewnie wasze też samozaparcie. Jak ktoś się chce nauczyć do matury, no to tak się nauczy i taka jest prawda. Tego nic nie zmieni. Jeśli nie mamy chęci, no to do tej matury dobrze nie będziemy przygotowani. Ale drugim aspektem na pewno są nauczyciele. I z tej strony czuję się bardzo dobrze przygotowany przez nauczycieli, w szczególności jeśli chodzi o moją klasę. Tutaj się mogę wypowiedzieć. Moi nauczyciele z przedmiotów rozszerzonych moim zdaniem w dobry sposób przygotowują nas do matury. Potrafią nauczyć nas naprawdę wielu rzeczy. Z lekcji da się naprawdę bardzo dużo wynieść i jeśli ktoś ma jakieś kłopoty z danym materiałem, zawsze potrafią wesprzeć. Dlatego też podsumowywując, jeśli zależy Wam na atmosferze w szkole, jeśli zależy Wam, aby ten czas spędzony w liceum łączył się i z dobrym przygotowaniem do matury, ale też z wyciągnięciem jakiejś przyjemności z tego czasu, to z całego serca mogę Wam Maczka polecić. Moim zdaniem jest to szkoła, w którym jest to w idealny sposób połączone i na pewno będą to lata, które będziecie mile wspominać. Ja Wam bardzo dziękuję i życzę powodzenia na egzaminach. Trzymajcie się.